Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z niemieckiego Rossmanna. Zabieram Was dzisiaj na zakupy i pokażę Wam, co warto tutaj kupić. Także zapraszam, idziemy dalej. Również mamy produkty ze wzorowym składem NO Cosmetics. Wyglądają one tak. Także jak najbardziej, o dzień dobry, dzień dobry. Także mają w pełni bezpieczne, wzorowe składy. Ceny też nie są wygórowane. Tutaj mamy krem pod oczy, serum z niacynamidem, hialuronowe, dwufazowe łagodzące, olejek, witaminę C, peeling chemiczny, antyoksydacja na zmniejszenie widoczności porów, anti-aging i balansujące. A tutaj retinolowe serum i tutaj kremy. Także też to jest hit. Mamy taką serię łagodzącą, delikatną dla alergików. Nie czytajcie tego, że tutaj jest napisane mama, bo to jest też w polskim Rossmannie, ale to jest taka seria z olejkiem migdałowym dla alergików, dla atopików, z bardzo delikatnym, minimalistycznym, typowo emoliencyjnym składem. Także to będzie łagodzić, nawilżać i chronić suchą, wrażliwą, popękaną skórę, a wręcz atopową. Cena taka sama jak w Rossmannie u nas, tylko czekajcie, tutaj 2 euro za kremowy żel. U nas chyba on jest troszkę droższy, ale skład jest wzorowy. Samo co w Polsce, ze wzorowym składem, bez SLS-u, bez mikroplastiku, dla dzieci. Tutaj również, o tutaj też. Wszystko dla dzieci z dobrym składem. Także no zobaczcie, zobaczcie, naprawdę warto w niemieckim Rossmannie to kupić, jeżeli poszukiwaliście bezpiecznych kosmetyków dla dzieci. Tylko ta seria jest dla dzieci 3+, żebyście o tym pamiętali zdecydowanie, prawda? Również mamy świetną maseczkę nawilżającą za euro 49. Niestety to jest syf, ale to ma wzorowy skład. Maseczka, także jak najbardziej śmiało mogę ją polecić. Również mamy hity z Isany, wzorowe składy bez SLS-u, a tutaj mamy, patrzcie, jak schowane filtry. Również mają wzorowy skład. Zobaczcie, jaki jest wysyp filtrów ogólnie z bardzo dobrym składem. To się ceni. Tutaj mamy krem z filtrem, kolejny krem do skóry suchej, spray, balsamy. I ta seria też ma wzorowy skład do ciała. Tutaj i mamy szampon 2 w jednym i on nie ma SLS-u, także jak najbardziej mogę go śmiało też polecić. Tutaj jest peeling do ciała, mydło, znacie moje stanowisko i tutaj mamy body lotion. Także jak najbardziej również mogę śmiało ze szczerego serca Wam polecić. I również mamy taką odżywkę bez spłukiwania do włosów. Szampon ma SLS, także szamponu nie polecam zdecydowanie, bo ma kancerogenno niszczący barierę lipidową sodium lauryl sulfate, ale ta odżywka bez spłukiwania ma w pełni bezpieczny, wzorowy skład i będzie zabezpieczać włos. Mamy peptydową maseczkę do stóp za 2,99. Bardzo dobry skład, peptydy, ceramidy, lipidy, wszystko czego potrzebują suche stopy. Polecam. Na świetna maseczka regenerująca stopy za 3 euro. Fuß Także jak najbardziej również mogę ją polecić. Skład jest przeciwzapalny, przeciwbakteryjny, łagodzący, nawilżający, także śmiało. Mamy filtry dla skóry bardzo wrażliwej od Isany Med po 3 euro i 3,79. Tutaj mamy serum łagodzące do ciała, również wzorowy skład, krem z filtrem do skóry wrażliwej. Także mamy tutaj zdecydowanego hita. Tutaj mamy taką serię rozświetlającą ciało, Summer. Wzorowe składy, rozświetlacz do ciała, żel rozświetlający, peeling do ciała rozświetlający i takie spraye rozświetlające. Wzorowe składy, także no rozświetlenie ciała może być murowane. Patrzcie, ładnie to wygląda, prawda? Patrzcie, kolejny syf. Eucerin to jest przecież Nivea, marka testuje na zwierzętach. Ma okropne składy, szkodliwe dla zdrowia. Nawet La Roche-Posay tu jest masakra. Patrzcie. To są produkty z okropnym składem koncernu Nivea, testowane na zwierzętach, także stanowczo odradzam ich kupno, ich zakup, bo nie są nic po prostu warte. Tak jak no te. No to jest L'Oreal, nie? No. Mamy maseczki do stóp regenerujące za 69 centów. Także jak najbardziej. Mamy mgiełki do ciała bez alkoholu na bazie wody i wersja brzoskwiniowa, aloesowa i hialuronowa. To są takie mgiełki do odświeżania ciała. Euro 29, bez alkoholu, oparte są na wodzie. Także jak najbardziej polecam. Dr. Scheller i ta seria ma wzorowe składy. Także jeżeli szukaliście takiej pielęgnacji w Niemczech przeciwstarzeniowej, to tutaj macie produkty z dobrym składem. Weledy nie kupujcie, bo Weleda ma alkohol i niszczy barierę lipidową. Ale Dr. Scheller jak najbardziej ma dobry skład. Serię Hydro Booster hialuronową i tutaj również alkohol w tych ampułkach, tak jak w Polsce. Serum ok, krem pod oczy ok, krem do twarzy w porządku. Także jak najbardziej również mamy takie same hity jak w Polsce, a to jest jeden wielki po prostu, wiecie, nie wypał. Ten bal to jest to serum pod oczy z kofeiną, które na mojej grupie aż huczało na jego temat. Także no jest, biorę je do testów, dam Wam znać. Ono powinno niwelować oznaki zmęczenia, nawilżać skórę, likwidować opuchnięcia, zasinienia. Także no co, no biorę do testów, zobaczymy i dam Wam znać. Express Lift z oligofruktozanami z cykorii 3,99 euro. Też tutaj też są one bezproblemowo dostępne. Patrzcie, moje kochane skarby, ile te śmieci kosztują tutaj. 2 euro. To jest bzdura real, my to o tym wiemy, nie? 2 euro, nie? Te maski kosztują. A zobaczcie, ile kosztują maseczki z Isany.
95 centów, 45 centów, 35 centów, choć nie wszystkie są oczywiście tutaj z dobrym składem, tak? Ale zobaczcie, jaka jest różnica cenowa. Ampułki mają najsłabszą formę witaminy A palmitynian retinylu, one nie mają czystego retinolu. Także jak najbardziej nawet teraz mogą być one bezproblemowo stosowane. O, proszę bardzo, one tak wyglądają. No tylko to nazewnictwo retinol to jest trochę wprowadzające w błąd, aczkolwiek palmitynian retinylu nigdy nie był retinolem i nie jest retinolem. To jest najsłabsza odmiana witaminy A, która nawilża i regeneruje. Także te ampułki nawet codziennie można stosować celem poprawy jakości i nawilżenia skóry. Mamy hita. Ten Liquid Moisturizer to będzie cudownie nawadniająco nawilżająca mgiełeczka do twarzy. Także no, mamy tutaj fajnego hita. Mamy dwa buble z plastikami. Wstyd w biały dzień. No ale Isana ma wprowadzać zmiany, także liczę na to, że niedługo tego tu nie będzie. Tutaj patrzcie, mamy te sera z Isany. Filtr SPF 30, pantenol z skwalanem, peptydy kolagenowe, bakuchiol i retinol, koncentrat retinolowy 0,3 ampułki, zaraz je sprawdzę. Niacynamid i gliceryna, ceramidy i pantenol, kwas azelainowy. To co w Polsce, ale tutaj mamy Liquid Moisturizer jeszcze. Zaraz go Wam sprawdzę. Tak, to do utylizacji ma mikroplastik. Tutaj mamy pod oczy takie serum dobre składowo. To też niestety do utylizacji. Krem do twarzy z dobrym składem. A teraz patrzcie, tutaj kolejna seria do sprawdzenia. Są takie szoty do twarzy, bo ten koncentrat nocny znamy, ale te szoty do twarzy mnie zaciekawiły. No i co? Alkohol denat. No ale w związku ze zmianami, jakie ma Isana wprowadzić, podejrzewam, że niedługo też alkohol z nich zniknie, także wtedy odzyskają swój potencjał. No tutaj mamy ten prokolagen, to co w Polsce. A teraz biorę się za sprawdzenie tych produktów. Patrzcie, tutaj mamy kolejne z Hydro Booster. Są takie szoty do twarzy, bo ten koncentrat nocny znamy, ale te szoty do twarzy mnie zaciekawiły. No i co? Alkohol denat. No ale w związku ze zmianami, jakie ma Isana wprowadzić, podejrzewam, że niedługo też alkohol z nich zniknie, także wtedy odzyskają swój potencjał. No tutaj mamy ten prokolagen, to co w Polsce. A teraz biorę się za sprawdzenie tych produktów. Patrzcie, tutaj mamy kolejne z Hydro Booster. Patrzcie, ile w Niemczech kosztują te śmieci. Patrzcie. 25 euro, 26, 16 euro, 20 euro, 11, 12. Zobaczcie, ile to kosztuje w Niemczech. Patrzcie. Patrzcie, ile to kosztuje. To jest... Tutaj mamy Isankę, to zaraz do niej przejdziemy, ale patrzcie. Przecież te ceny za tą jakość to jest jedna wielka absurbacja i plucie konsumentom w twarz, bez kitu. Za ten badziew tyle kasy? O, proszę, mamy, patrzcie, bzdurę rala mamy, proszę, jaki ładny, patrzcie. I te ceny też zobaczcie, proszę, patrzcie, jakie ceny. To przecież to jest skandal w biały dzień. O, tutaj jestem ja.
Patrzcie. Też to jest skandal. Jawny skandal. Masakra. O, tutaj jest ta seria. Cudowna cushion. Jasne. Także to jest okropieństwo nad okropieństwem, testowane na zwierzętach ze szkodliwymi składami. Odradzam. I tutaj również jest Baby Dream w atrakcyjnych cenach. Tutaj olejki na dobranoc i krem łagodzący. Tutaj seria Med, medyczna. Tutaj chusteczki. Proszę bardzo. Także no też jest zdecydowany wybór, jeżeli chodzi o produkty. O, proszę bardzo, wyeksponuję Wam to mocniej. O, dokładniej tak. Także też składy są takie same jak w Polsce. Także nie mam zastrzeżeń. I też mamy balsamy do ciała z genialnym składem i jest, patrzcie, kokos. Jest kokos. I tutaj mamy wiele wariantów zapachowych, składy przecudowne. Zobaczcie, tutaj jest do ciała serum Isana Pure. Te mgiełki mają alkohol, także odpadają. Tutaj mamy serum łagodzące z genialnym składem. I tutaj mamy wersję arganową, tak jak w Polsce. Także no też mamy kolejny hit. Tutaj balsamy do ust z filtrem, 30, 50 za 2,29. Także no jak najbardziej. No i ta wersja bez alkoholu, noworoczna w Polsce też powinna być bez alkoholu i jeszcze można kupić w Polsce starą wersję z alkoholem z tamtego roku, bo tutaj już też wersja nie ma alkoholu, także też hity polecam. Zobaczcie, mamy takie fluidy z filtrem, matujący, glow, rozświetlający i przeciwzmarszczkowy. Po 3,50 prawie że euro, czyli tam wychodzi około 13 złotych. I tutaj również mamy świetne filtry z dobrym składem, bez alkoholu, bez mikroplastiku. Super sprawa. Także no zobaczcie, proszę. No przepięknie wyglądają te fluidy. I tutaj jest wersja dla sportowców wodoodporna. Tutaj jest anti-aging ze składnikami przeciwzmarszczkowymi. Tu jest przeciw przebarwieniom. Tutaj jest wersja glow rozświetlająca i wersja matująca. Tutaj wersja nawilżająca, tutaj klasyk i takie lekkie formuły. Także o, tutaj też ostatnio polecany przeze mnie krem z filtrem. W polskim Rossmannie też jest on dostępny, także nie ma problemu. I tutaj nasze 30 też z dobrym składem, bez alkoholu, bez mikroplastiku. No i tutaj mamy tą wersję Med. Także zobaczcie, też mamy asortyment no bardzo mocno rozbudowany, jeżeli chodzi o te filtry. No ale naprawdę te filtry tutaj mega składy, także jak najbardziej, no i atrakcyjna cena, prawda? Mamy fajne kremy z filtrem. Tutaj mamy 50, tutaj mamy fluid i tutaj mamy 30. Ten spray ma alkohol i ten żel również ma alkohol, także go nie polecam. Ale tutaj tą 50, 30 I 30 Sun Ozona polecam. Składy są wzorowe, bez zastrzeżeń, także warto skorzystać. Mamy fajne pomadki do ust, wersja arbuzowa, klasyczna i miodowa za 4,69 euro. Składy są wzorowe, będą regenerować usta, będą nawilżać, działać okluzyjnie. Także uważam, że warto wypróbować, jeżeli macie dostęp do niemieckiego Rossmanna. Zobaczcie, co mamy, takie kolorowe tinty do ust z Isany. Wzorowe składy. Pomadki, błyszczyki, balsamy są takie same jak w Polsce. O, proszę bardzo. Kokosowy peeling też tutaj jest. Ale tu jest wersja arbuzowa, zobaczcie. Watermelon, Summer Glow, Sherry. Ale te tinty, tutaj macie takie balsamy do ust z kolorem. Wow, także mogę polecić. Tutaj mamy nowości z Isany. Ampułeczki z ceramidami i z kofeiną. Krem z gliceryną ceramidowy, mleczny tonik, masełko do demakijażu. No zobaczcie, jak to się prezentuje. I tutaj mamy kolejne cuda. Także składy są cudowne, także nie mam żadnych zastrzeżeń. Te mikrokremiki od Isany też są tutaj. Też są. Po euro 19. Także no, cudo na wianku. Mamy krem Cica, który będzie regenerował barierę lipidową i będzie dobry dla skóry wrażliwej z mocznikiem za 3,49. Także też dobry skład i dobra cena. Moje kochane skarby, ja już też po zakupach zrobiłem dla Was materiał. Kupiłem też trochę nowości. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Jeśli Wam się film podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Serdecznie Wam dziękuję. Życzę Wam serdecznie miłego dnia. Kocham Was bardzo. Do zobaczenia. Pa!